Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj poważny temat. Będąc na emigracji czasami e, łapie nas depresja. W tej chwili w Australii jest zima. Wszyscy chodzą dookoła jacyś tacy bez energii. I niestety ja też jestem <laughs> bez energii. Oczywiście kontynuuję swoją pracę, choć bardzo chętnie bym stąd w tej chwili wyjechał. Okres zimowy zaczyna się od, no tak jak teraz powiedzmy, no koniec maja i przed końcem września już można chodzić z powrotem na plażę. Także te trzy miesiące są tragiczne. E, Australia jest e, w stanie depresji. Nie czuć tej energii tutaj od nikogo i większość ludzi się po prostu pochowało. W tej chwili oświetla mnie słońce, a jest trzynaście stopni tylko. Choć dla mnie temperatura taka odczuwalna w cieniu to jest jakieś osiem dziewięć stopni. Także marzniemy, jak to mówi klasyk, jeśli jest zima, to musi być zimno. Izi vlog, zapraszam. A dzisiaj jeszcze moje miejsce pracy. Tu Dan Murphy's, dostarczanie alkoholu. Tutaj mamy pick-up, czyli przy Woolworths. Ale zaczynam o godzinie dwunastej trzydzieści, a jest godzina dwunasta. Także mam jeszcze pół godzinki, więc idę sobie troszkę tutaj dookoła pochodzić. A kończę zmiana o szóstej trzydzieści, czyli sześć godzin tylko. Ostatnio pracuję między sześć a dziewięć godzin, ale jeszcze zawalam nocki przez naszą kochaną piłkę nożną. Mecze tutaj są o godzinie drugiej w nocy albo o piątej rano. Także możecie sobie wyobrazić. Zarywam noc, później wstaję i jadę. O, tutaj fajne miejsce na kawę.
Jesteśmy tutaj w tym Aleksandria. To jest już takie, powiedzmy, bardzo, bardzo ścisłe centrum e, przy C B D, miasto Sydney. I tutaj oczywiście będzie duży problem z parkowaniem. Niestety taka mi się dzisiaj tutaj zmiana trafiła. Za bardzo też nie miałem wyboru. A robić trzeba. No, trzeba zrobić na początek z dwa trzy kilometry, zanim zaczniemy pracę. Spacer dobrze mi zrobi. Powalczymy trochę <laughs> z tą depresją, która też niestety troszeczkę mnie dopadła, ale mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj mi przejdzie. Sydney w takim okresie zimowym całkiem inaczej wygląda. Choć dzisiaj naprawdę słońce robi trochę dobrą robotę. Na słońcu nie jest źle, ale w cieniu jest normalnie mniej niż dziesięć stopni. Na słońcu to powiedzmy dziewiętnaście dwadzieścia nawet. Taka jest różnica temperatur. Ale zobaczcie, zieleń cały czas kwitnie. Cała ta roślinność tropikalna ma się dobrze. Także zima, no jest zima po prostu <laughs> wieczorami nawet dochodzi temperatura, spada do pięciu, nawet mniej niż pięć. No to jest taka właśnie inna Australia w tej chwili, którą chcę wam pokazać i mniej więcej opisać, co czuję w tym okresie. Oczywiście od razu, natychmiast przypomina mi się to samo, co było w U K, ale w U K przez cały rok, a tutaj przez powiedzmy te dwa trzy miesiące, czyli czerwiec, lipiec, sierpień. We wrześniu już się robi dużo lepiej. No ale patrzcie, patrzcie, biegają, niektórzy biegają, nawet w sandałach. I skręcamy w lewo. Sporo kawiarni już po tej stronie. Dosyć spokojnie. O, a tu zobaczcie, nawet nie ma liści. To samo co w Polsce. No niektóre drzewa mają się kiepsko. <laughs> Nie jest to najprzyjemniejszy widok. Trawka jeszcze ok. No i te wszystkie, cała ta roślinność w miarę ok. O, ale tu już te drzewa są fajne. Zobaczcie. Albo tu na przykład. O, Nie wygląda to najgorzej. A to jaka fajna reklama. Z ibizem. Nie? E, w mieście Sydney można naprawdę fajne murale spotkać. Szczególnie e, w Marrickville. Ale widziałem też w innych miejscach. I naprawdę, naprawdę robią wrażenie. Może kiedyś zrobię o tym specjalny odcinek, tylko o muralach, bo świetnie to wygląda. Także dzisiaj z takim nastawieniem depresyjnym będę walczył, żeby z powrotem wrócić do takiego pozytywu, pełnej energii. Szukam tej energii cały czas w sobie, ale nie jest to łatwe, bo to tak działa falowo po prostu. Raz jest ok, raz jest znowu nie ok. I właśnie cała ta okolica w tej chwili, ta zima w Sydney w ogóle nie sprzyja mi, żeby z tym tak łatwo zwyciężyć. Ciekawe, czy dzisiaj będzie busy. Jest środa, środek tygodnia. A tak jak już tutaj wam wielokrotnie mówiłem, to Australijczycy piją od czwartku. Tak porządnie, ale oczywiście się znajdą stali klienci. Weekend będę miał bardzo, bardzo busy. Może zrobię też o tym vlog, jak w pracy naprawdę sprężnie muszę działać. W tej chwili, jak widzicie, spacery, może kilka tylko mm, dostaw. szósta trzydzieści, powrót na chatę. No i kół, kółeczko zrobione. Zajęło mi to dwadzieścia minut, dwa kilometry. Wracam do swojego miejsca odbioru. Za dziesięć minut się loguję i czekam na wezwania. Dobra, wchodzimy do auta, relaksować się. Ale się zgrzałem. O kurde, chyba ten spacer. Zmiana kurtek. Mam jeszcze jedną taką kamizelkę. Także wydaje mi się, że ona mi w tej chwili Powinna wystarczyć. Z trzy razy dziennie trzeba się tutaj przebierać w ciągu dnia. Taki spacer na słońcu jest ok, w cieniu potem jest bardzo zimno, łatwo się przeziębić. A Grace w ogóle zachorowała, nie była w pracy dwa dni. Po prostu przeziębiła się. Niestety. Okej. Mimo to będziemy oczywiście szukać dzisiaj pozytywów, że nie chcę was e, zarazić taką depresją zimową tutaj w Australii oczywiście. <laughs> Postaram się wam coś dzisiaj też ciekawego pokazać, a może nawet coś śmiesznego. <laughs> Bądźcie ze mną. A jak sobie w ogóle z taką depresją radzić, na przykład jeśli się nie ma kogoś takiego bliskiego przyjaciela, z którym można na ten temat porozmawiać? No oczywiście jest żona. No ale powiedzmy, że się nie ma nikogo obok. Co robić? Jest się w Australii na końcu świata. No moim e, chyba, nie wiem, mi się tak wydaje, że najlepiej to po prostu e, wpaść w taki wir pracy i nie myśleć o tym w ogóle. Czyli praca, praca, cisnąć, cisnąć. No i potem już może, no wiadomo, zawsze po burzy przychodzi dzień, także już się chyba robi troszeczkę lepiej. E, takie jest moje zdanie, że chyba to jest najlepsze rozwiązanie. Nie myśleć za bardzo o tym. E, skupić się na pracy. <laughs> E, no i też mi się wydaje, że czasami jest tak, że to nawet nie chodzi o okoliczności, że zmiana miejsca mogłaby na pewno e, pomóc, ale to jest tak, że nie wiem, na przykład w mojej głowie dzieją się wtedy takie trochę dziwne rzeczy i nie jestem w stanie tego e, opanować. Odgonić od siebie takie złe myśli i, i chyba najlepsze rozwiązanie to jest, żeby się skupić na tym, co się w tej chwili robi, a nie co by się chciało robić na przykład. No także wydaje mi się, że ucieczka do, do pracy to jest e, chyba najlepsze rozwiązanie. Nie pić za dużo alkoholu, bo <laughs> to tylko pomaga na sekundy. Potem traci się dni i nie czuje się wtedy lepiej, tylko jeszcze jest gorzej. O, dostałem, dostałem dwa wezwania, także lecę po odbiór. Dobra, zapakowane i wyjazd do centrum. Zobaczymy, jak sprawa z parkingiem. No tutaj to jest tragedia z parkingiem. Stoję na awaryjnych i nigdzie nie ma. Ja ten robię <laughs> I zmieniam miejscówę. Piszę do rozprowadzającego, że tutaj dzisiaj nie będę pracować w tym miejscu, nie ma sensu. Skontaktowałem się ze swoim rozprowadzającym, <laughs> z Jimmy Brinks. Zmieniam miejscówę, będę blisko lotniska, bo tutaj to tragedia z tymi parkingami. Musiałem to zwrócić, nie, da, nie, nie dało rady nigdzie tam stanąć. Nie wiem, niech oni się z tym bujają. Jadę teraz na inny punkt dostaw. Jesteśmy w innym miejscu. Botany to jest taki mm, bardzo przemysłowa dzielnica i bardzo blisko lotniska i domestic, i international. Także tutaj zdecydowanie będzie mi lepiej się przemieszczać. Wystarczyło tylko się poskarżyć tam <laughs> komu trzeba i przenieśli mnie w inne miejsce. No i nie ma problemu teraz. Jedziemy. I jesteśmy w Botany, chodźcie ze mną. Ogólnie dzielnica nieciekawa, dosyć brudna, ale bardzo dobre, dogodne położenie, jeśli chodzi o dojazd do lotniska albo do centrum, bo jest bardzo blisko. Sporo tutaj jest fabryk, no i takich nieciekawych starych budynków. Jestem w ścisłym centrum tego Botany i tutaj jest B W S, także dla nich teraz będę dostarczać od drugiej do siódmej. Zmiana warty. Cieszę się, bo tutaj przynajmniej nie ma problemu z żadnymi parkingami. Nie będę miał żadnego stresu. Szczególnie, że tak jak wspomniałem na początku tego filmu, dopadła mnie zimowa depresja. <laughs> Ale czuję się już lepiej. Zmiana chyba miejsca dostaw e, zdecydowanie polepszyła mi humor. Kawy nie piję. Przechodzę na tryb jedna dziennie, tylko w domu. Choć czasami jeszcze potrafię się skusić, jak zobaczę gdzieś na rogiem moje ulubione miejsce. Co myślicie o tej dzielnicy? Jest pierwsza trzydzieści. Także bardzo dużo ludzi wyszło na lunch. Strasznie głośno tutaj na tej ulicy. A, to ciekawy sklep. Idę chyba do auta. O, o tutaj dzisiaj będę odbierał. Beer, wine, spirits.
A moje miejsce pracy? O tutaj. Bardzo duży parking, tam mam gdzieś auto. Tu są toalety. Nie jest źle. Dzielnica przemysłowa. Z parkingiem nie ma problemu. Ja jeszcze może się tutaj przejdę. Zapewne każdemu z Was Australia, Sydney to się kojarzy z tym, że tutaj się tylko wyleguje człowiek na plaży, odpoczywa w słońcu. <laughs> A ja, a ja wam pokazuję kompletnie inny obraz tego miejsca. E, od strony skromnego emigranta z Polski. Nie ma za bardzo czym się chwalić. Życie codzienne, zwykła praca. Tak to właśnie wygląda. Druga trzydzieści. Nic się nie dzieje. Próbuję troszeczkę pospać. <clears throat> A jak mnie będą, jak będą do mnie dzwonić, to się obudzę. Hejka. No nie, idę się przewietrzyć. Jak ja mam tutaj znaleźć siłę w sobie, jak ja nic w pracy nie muszę robić? No i do auta. A jest jakiś mural, zobaczcie, ale nieciekawy. Hello, my name is... Nie wiadomo co. No, jedyny jaki tutaj mi się udało dostrzec. Cały czas sobie chodzę, <laughs> bo w samochodzie to razem się spać chce. Ławeczka, ale nie, no jak usiądę, to co dalej? Stara poczta. A po prawej Fire Station, czyli straż pożarna. Cały czas słychać nad głową samoloty. Nie wiem, jak to statystycznie startują, lądują. Pewnie co parę minut.
Czy wy też czasami tak macie, że nic wam się nie chce i na domiar złego nic się nie dzieje, szczególnie w pracy? W pracy jeszcze gorzej, bo po prostu nic się nie dzieje. Dajcie znać w komentarzach. Wreszcie coś się dzieje. Lecimy. No to po godzinie, tak, po godzinie dokładnie pierwsze zamówienie. <laughs> Już mnie tak sen zbierał. Lecimy, <laughs> wreszcie będzie akcja. Building B. Okej. Okej, oddamy. Wracamy. Drugie zamówienie w okolicy i przerzucałem je do Archcliff, <laughs> także dzisiaj trochę po mieście pokrążę, ale dobrze, bo nic się tutaj nie dzieje. Bardzo dobra decyzja, <laughs> lecimy siedem kilometrów stąd.
Doors closing. Elevator going up. Floor five.
Następna deliverka. Lecimy. Następna, ale robi się już ciemno. No i to była moja dzisiaj ostatnia dostawa. Zrobiło się ciemno. Oczywiście świeży po robocie, ale jednak dzisiaj towarzyszyła mi lekka depresja. Czasami tak na migracji bywa. O, jak się ciemno zrobiło rzeczywiście.
Także to już jest chyba dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Oczywiście chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy dotarli do końca i chciałbym Wam też dać jakiś <laughs> dobry przekaz na koniec, czyli oczywiście zawsze jutro może być lepiej i tego się trzymajmy. Także trzymajcie się, moi kochani. Do następnego odcinka. Cześć!